W teatrze odbyło się już drugie spotkanie z przedsiębiorcami z Radomia i regionu, którzy staną się mecenasami kultury. Jak mówi Małgorzata Potocka, dyrektor Teatru Powszechnego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu, na świecie popularny jest związek między biznesem a kulturą, czego w Radomiu nie ma. Stąd potrzeba stworzenia przy teatrze fundacji, która dawałaby nie tylko wsparcie finansowe, ale miałaby realny wpływ na tworzenie teatralnych wydarzeń.
Marzę o tym, żeby taką fundację założyć właśnie na potrzeby wspierania teatru, jedynego teatru w Radomiu, który byłby miejscem, w jakim mogłyby się dziać nie tylko takie typowo rzeczy teatralne jak przedstawienia, ale również warsztaty, edukacja, cała sfera komunikacji społecznej, no i oczywiście koncerty, wystawy, czyli chciałabym, żeby ten teatr pulsował. Bez pomocy ludzi biznesu nie będzie to możliwe.
Do fundacji należeć ma wiele firm, a jej członkowie staną się niejako elitarnym klubem, który będzie miał udział w tworzeniu radomskiej kultury.
Sumy nie są wysokie, bo dwieście złotych, pięćset złotych, tysiąc złotych, ile kto ma um, możliwości, to w ogóle nie wpływa na ich finanse, na ich obrót, na ich zysk, na ich, na ich, właściwie na nic. A dla nas i dla kultury w mieście jest to niesamowite wsparcie.
W drugim spotkaniu poza przedsiębiorcami wzięli też udział między innymi Krzysztof Dudek, dyrektor Teatru Nowego imienia Kazimierza Dejmka w Łodzi i Michał Haze, prezes Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej, którzy właśnie w Łodzi stworzyli taką fundację. Loc Arte z powodzeniem działa od roku i w tym czasie wypracowała kilka mechanizmów współfinansowania teatru.
Przyjechali, żeby wesprzeć, pokazać, jak to działa, mają już to doświadczenie, zarejestrowali fundację, mamy fantastyczny statut, który możemy skopiować i iść, i iść tą drogą, a oni właśnie dzisiaj nam mówią, jak w praktyce ta praca i ta realizacja wszystkich celów funkcjonuje i na co ma wpływ.
Fundacja dawałaby nie tylko wsparcie finansowe, ale byłaby też współproducentem spektakli. Ma powstać jeszcze w tym roku.